Cześć, nazywam się Roman Hovorka. Jestem twórcą algorytmu hybrydowej pętli zamkniętej MyLife CamAPS F X. Dziś będziemy rozmawiać o tym, jak MyLife CamAPS F X się uczy. Algorytm wykorzystuje trzy sposoby nauki, które pomagają obliczać ilość insuliny do podania w celu zarządzania poziomami glukozy. Pierwszy sposób nauki w MyLife CamAPS F X dotyczy ogólnego zapotrzebowania na insulinę. Polega on na określeniu, ile insuliny jest potrzebne średnio w ciągu dwudziestu czterech godzin. Algorytm jest aktualizowany raz dziennie, zwykle około północy. Nauka ta polega na analizie, ile insuliny było potrzebne poprzedniego dnia i jak organizm osoby reagował na tę insulinę. Całe zdobyte doświadczenie z poprzednich dni jest ważne, ale ostatnie dni są ważniejsze niż odległa przeszłość. Nazywa się to eksponencjalnym zapominaniem. Dni z dalekiej przeszłości są zapominane, a algorytm kontynuuje naukę codziennie. Dzięki temu MyLife CamAPS F X szybko dostosowuje się do zmian w całkowitym zapotrzebowaniu na insulinę. Drugi sposób nauki dotyczy tego, co dzieje się w ciągu dnia przez dwadzieścia cztery godziny. Dzień jest podzielony na jednogodzinne okresy, a po upływie każdej godziny system będzie oceniał swoją naukę dla tego dnia. Jeśli w poprzednim okresie osoba potrzebowała więcej lub mniej insuliny niż zwykle, MyLife CamAPS F X dostosowuje swoje uczenie się, nieco inaczej podając insulinę na podstawie tych informacji zwrotnych. Dzięki temu algorytm może uwzględniać różnice w zapotrzebowaniu na insulinę w ciągu dnia. Trzeci sposób nauki dotyczy poziomów glukozy po posiłkach. Na przykład, gdy osoba korzysta z kalkulatora bolusa do wprowadzenia ilości węglowodanów i podania bolusa na posiłek. MyLife CamAPS F X analizuje, czy ilość insuliny była odpowiednia, monitorując, co działo się z poziomami glukozy po posiłku. Następnie dostosowuje swoje oszacowanie wzrostu stężenia glukozy w związku z zawartością węglowodanów w tym posiłku. Na podstawie tej analizy, w kolejnych dniach, jeśli osoba stale podaje za mało insuliny na posiłki, na przykład gdy jej stosunek insuliny do węglowodanów jest zbyt słaby lub nie doszacowuje ilości węglowodanów, MyLife CamAPS F X zacznie podawać więcej insuliny po posiłku, ponieważ wie, że dla danego posiłku o danej porze dnia osoba podaje zbyt małą dawkę i stara się to skompensować. To samo dotyczy sytuacji, gdy osoba stale podaje za dużo insuliny przed posiłkiem. Na przykład gdy jej stosunek insuliny do węglowodanów jest zbyt silny lub przeszacowuje ilość węglowodanów. MyLife CamAPS F X nauczy się, że należy podać mniej lub nawet zaprzestać podawania insuliny po posiłku, aby zapobiec niskiemu poziomowi glukozy.
Ważne jest, aby pamiętać, że nawet zatrzymanie podawania insuliny po posiłku nie zawsze zapobiegnie hipoglikemii, jeśli ilość aktywnej insuliny w organizmie jest zbyt duża. Można sprawdzić stosunek insuliny do węglowodanów oraz liczenie węglowodanów w różnych porach dnia i dla różnych rozmiarów posiłków. Obserwując, czy mylife CamAPS F X podaje dużo insuliny lub przestaje ją podawać po posiłkach. Po rozpoczęciu korzystania z mylife CamAPS F X algorytm potrzebuje około jeden do trzech tygodni, aby w pełni nauczyć się wzorców w codziennym trybie życia osoby z cukrzycą. Zależy to od indywidualnych okoliczności. Niektórzy mają bardziej regularny harmonogram niż inni. mylife CamAPS F X posiada dwie funkcje o nazwach Boost i Ease Off. Z funkcji Boost można korzystać w sytuacjach, gdy użytkownik potrzebuje więcej insuliny niż zwykle. Na przykład gdy jest chory, odczuwa ból, jest zestresowany lub po awarii zestawu infuzyjnego. Z funkcji Ease Off można korzystać, gdy użytkownik potrzebuje mniej insuliny niż zwykle. Na przykład podczas uprawiania sportu lub po spożyciu alkoholu. Gdy ktoś korzysta z funkcji Boost lub Ease Off, nauka staje się nieco bardziej skomplikowana, ponieważ te wydarzenia jednorazowe nie są częścią codziennej rutyny użytkownika. Dlatego ważne jest, aby korzystać z tych funkcji wtedy, gdy są potrzebne, ale ich nie nadużywać. Jeśli ktoś regularnie korzysta z funkcji Boost lub Ease Off w celu lepszego zarządzania poziomem glukozy, powinien omówić ustawienia mylife CamAPS F X z zespołem specjalistów do spraw cukrzycy. Podsumowując, proces uczenia dotyczący ogólnego zapotrzebowania na insulinę w ciągu dnia i po posiłkach odbywa się cały czas. Algorytm nigdy nie przestaje się uczyć. Każdy dzień przyczynia się do kształtowania podawania insuliny przez mylife CamAPS F X.